Cześć, Marcin z tej strony. Dzisiaj troszkę o użytkowaniu i o obsłudze skrzyń DSG, czyli dwusprzęgłowych automatów w stajni Volkswagena. Dzisiaj możemy tą skrzynię praktycznie zamówić do każdego samochodu z tego koncernu. Skrzynia jest znana praktycznie od 20 lat. Wtedy ona została wprowadzona bodaj w 2003 roku, 2002, 2002 bądź 2003. No ale generalnie o co chodzi? Te dwusprzęgłówki stosują też inne koncerny. Mają inną nazwę, nie nazywają się tam DSG, ale TCS czy inne, ale mniejsza o to. Prawda? Chodzi głównie o użytkowanie tych skrzyń. Jeżeli chodzi o te skrzynie, warto wymieniać, fajnie się tymi skrzyniami jeździ, fajnie przebijają biegi, naprawdę, jeżeli chodzi o sprinty od 0 do 100, no to no niestety manualnie, jeżeli ktoś jest dobrym driverem, no to faktycznie może się zbliżyć do czasu dwusprzęgłowego automatu, no ale jak sami jeździcie takimi automatami, to wiecie, że fajnie to przyspiesza. No, ale mają też te skrzynie swoje wady, no poza oczywiście wieloma plusami. No ale generalnie jeżeli chodzi o wady, to to, że na przykład ciężko tym jeździć w korku, prawda, takim automatem, bo skrzynia dwusprzęgłowa nie lubi tak zwanego pełzania, czyli jazdy na półsprzęgle. Łatwo spalić te sprzęgła, łatwo je przegrzać. Niemniej jednak no, producent wprowadził jakieś zabezpieczenia przed tym, żeby nie spalić tych sprzęgieł, nie uszkodzić skrzyni. No i na przykład zapali się kontrolka, która będzie informowała nas o tym, żeby zatrzymać się na postoju, odczekać chwilę i będzie można dalej kontynuować jazdę. Ale no, czy to na tym to polega? No czasem ten korek ma na przykład, no nie wiem, 10 km, 20 i co? No może przesadziłem, 20-kilometrowy korek rzadko się zdarza, no ale te 2-3 km zdarzają się. No i te pełzanie czasem jest. No, no także tutaj podczas takiego korka, no to naprawdę trzeba uważać, żeby jakoś po prostu starać się utrzymywać te tempo jazdy, żeby nie powodować tej zmiany biegów. Może warto przejść na tryb ręczny, żeby na tej jedynce próbować jechać tą skrzynią. Tak, to samo tyczy się jazdy pod górkę. No jeżeli nie jedziemy jakoś szybko pod górkę i też i wolno się wznosimy pod wzniesienie, to też łatwo jest przegrzać skrzynię.
No nie, wiadomo, nie chodzi o to, żeby gnać pod górę, żeby przebijać biegi bam, bam, bam i jesteśmy na wzniesieniu, ale żeby po prostu jechać, tak, jechać, a nie, że toczyć się pod górkę w tempie ślimaczym, no bo tak jak jedziecie z manualną skrzynią na pół sprzęgle, w końcu to sprzęgło się wykończy. Także to jest taka rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeżeli zapomnicie przebicia ustawienia skrzyni biegów, na przykład z D czy z przełożenia R i zapomnicie tego przełożyć na P i zgasicie samochód, no to może się zdarzyć tak, że akumulator się rozładuje. Może tak się zdarzyć, no także, no bo po prostu cały czas będzie pobierane napięcie, także no jest niby sygnał dźwiękowy, ale mogą się zdarzyć różne akcje, że ktoś w ferworze walki nie usłyszy bądź pominie ten sygnał, wyłączy, przyjdzie po jakimś czasie i akumulator może być padnięty. Może tak się zdarzyć. No, trzecia rzecz praktycznie, no to warto pamiętać o wymianie oleju w takiej skrzyni. O wymianie oleju w ogóle w skrzyniach automatycznych to jeszcze poopowiadam w innym odcinku. Niemniej jednak przy skrzyni DSG to Audi, z tego co pamiętam, to zaleca wymianę po 100 tysiącach kilometrów. Niemniej jednak po 100 tysiącach kilometrów to uważam, że to jest dużo za dużo, jeżeli chodzi o tę skrzynię. Może się mylę, to jest moja opinia. Można się nie zgodzić. Warto może to skrócić do 50 tysięcy. Jeżeli ktoś faktycznie jeździ miejsko i w ciężkich warunkach, bo nie ukrywajmy, jazda miejska, jazda górska, jazda, no nie wiem, z przyczepą, też się tak zdarzy. No, obciąża skrzynię o wiele bardziej, aniżeli jazda autostradowa, gdzie trzaskasz kilometry po prostu na jednym biegu i ta skrzynia tego praktycznie nie czuje. Także w takim wypadku warto takie przeglądy, wymiana oleju przeprowadzić co 50 tysięcy. Na pewno skrzynia Ci za to podziękuje i odwdzięczy się dobrą pracą przez dłuższy, długi czas. No i po prostu już nawet nie chodzi o to, że nie będzie tam wirowało tyle <laughs> elementów typu opiłki i tak dalej, ale po prostu wszystkie elektrozawory, cała ta mechatronika będzie działała bezawaryjnie. Także ja bym się tego trzymał. Zrobić jak chcecie, ja bym wymienił po 50 tysiącach.
No, także tak to wygląda ze skrzyniami DSG i oczywiście uchroni Was to przed serwisem takiej skrzyni, bo no niestety każda awaria takiej skrzyni to nie jest setki złotych, ale liczycie awarię skrzyni DSG w tysiącach złotych. Nie będę tu strzelał teraz z kwotami, jakie to są dokładnie kwoty, bo to zależy od danego typu skrzyni, do danej klasy skrzyni, bo mamy skrzynię DSG ze sprzęgłami suchymi i ze sprzęgłami mokrymi. Tak jest, no generalnie ze sprzęgłami mokrymi jest dużo trwalsza taka skrzynia. No niemniej jednak sprzęgła suche są stosowane w skrzyniach, które są stosowane w samochodach trochę tańszych, a te trochę tańszych, w tych bardziej popularnych samochodach, a te z mokrą skrzynią w tych bardziej luksusowych, w tych z wyższej półki i no lepiej zadbać o skrzynię, lepiej jest odpowiednio się z nią obchodzić, aniżeli ponosić duże nakłady serwisowe związane z utrzymaniem tej skrzyni. Także Was zachęcam do przestrzegania tych takich reguł, do takich zaleceń. Możecie też jeszcze przeglądnąć w internecie. Niemniej jednak przestrzegam przed pełzaniem. To jedno i druga rzecz, nie strzelajcie ze sprzęgieł, nie strzelajcie ze sprzęgła, wiecie, od razu startujecie samochód i od razu bum, decha, tylko rozgrzać samochód, oczywiście płynna jazda, nie jakaś sportowa mega, tylko po prostu płynna jazda, rozgrzać samochód. No to tak jak wy stajecie z rana, to też oczywiście nie zaraz ćwiczycie, czy po prostu biegacie, nie wiadomo co robicie, bo wiadomo od razu to sprzyja kontuzji. Trzeba się troszkę rozgrzać, dopiero wtedy przystąpić do odpowiednich ćwiczeń, bądź też do zadanego ruchu, jaki chcecie mieć, prawda? Także skrzynia bardzo fajna, tylko no niestety troszkę delikatniejsza niż potencjalny manual, no i troszkę droższa w serwisowaniu. Także miłego użytkowania DSG i innych skrzyń tego typu, innych producentów. To się odnosi czy to w Kii, czy w Fiacie, czy w Fordzie. Dwusprzęgłówki podobnie się zachowują, także na spokojnie opanować te zasady, a skrzynia będzie przez długi czas chodzić bezawaryjnie. Także trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!